Powiem wam szczerze, że jest dobra miejscóweczka. Blisko Wisełka, zaraz się przejdziemy jeszcze nad Wisełkę. Tylko jest jedna lipa, mam 9% baterii w telefonie i będzie trzeba gdzieś podładować. Mam jakiegoś powerbanka, ale to chyba jest lipa, bo nie mam kabla. Ale coś się zaraz rozkminimy. Aga jest w elektrowni, ona na pewno ma przy sobie powerbanka i kabel.
Aha, dobra, to ty ramen.
Zadzwonię, czy jest jeszcze w elektrowni. Poczekajcie. Red Bull. Jesteś jeszcze w elektrowni, czy nie? A masz powerbanka może? A kabel USB-C? No to elegancko. To, a gdzie ty jesteś w tej elektrowni? Dobra, ja jestem na dole, tu gdzie jedzonko. Pa. Dobra, Aga nas uratuje powerbankiem zaraz. Ja pierdzielę, ty jesteś taki Pokémon. <laughs> Czemu ty jesteś taka śmieszna? Co?
Skąd ty wiesz, że ja tutaj byłam?
No nie wiedziałem, że tu ja se chodzę po prostu. Co ty robisz?
<laughs> Co ty robisz?
Czemu ty tak...
Ale to było tak mocne.
Daj powerbanka. No właśnie przed chwilą przestaliśmy gadać, daj mi powerbanka.
<clears throat> Widzę,
Jesteś taka śmieszna. A kabel masz?
ale poczekaj, bo ja mam... Ja się muszę do domu też dostać, a mam 44%.
No to przecież to jest dużo, ja mam 9%, kurde.
I mam 14%.
Dobra, no to idealnie. Ja go do zera rozładuję i ci go oddam, żebyś go zaniosła do domu. Opa, witaję się z tobą.
Sobie jaja robisz. Cześć widzowie.
<clears throat> Zamówiłem sobie burgera, a ty co jadłaś?
Tako?
Co?
Tako.
Hemingwaya?
Nie. Piszczy ci. Tobie pika?
Nie.
No jak nie tobie, jak tobie?
A mi, no.
Maria. I byłam na lodach tutaj.
No.
Były takie... Chyba ich...
Nie, tak serio to cię śledzimy od 10 minut na live'ie.
Nie, nie śledzicie mnie. Przecież ja cię śledziłam.
No jak nie? Ja cię śledziłem, przepraszam. Ja cię śledziłem. No tak 6 minut cię śledziłem.
No co ty gadasz w ogóle? Nie, przecież widziałam na tym, że zamawiałeś burgera.
A weź potrzymaj, jak chcesz to wypij.
O, właśnie chciałam się czegoś napić.
Ej, te frytki dobrze wyglądają. Dziękuję. Ko tam? Ale tego burgera oszamie. O Jezus. Jak zły wejdzie.
Ej, ten burger wejdzie jak zły.
A co też jadła burgera?
Ja jeszcze ostrego wziąłem. Ale tego burgera?
Nie, ona jadła jakiegoś wega.
Ale tu.
Mhm.
Są dobre na maksa. Te bułki są fajne, takie mięciutkie.
No. Rel. A.
Mmm.
No i jadłam lody z dubajska czekolada, ale nie smakowały. Takie bardzo takie sztuczne.
Chemia, chemia.
Chemia, bardzo. Dobra, zawijam do domu, nie?
Ale wjeżdżam.
Gdzie się ruszasz? Gdzie idziesz? Gdzie lecisz?
Spoko zachowanie Quebo, bardzo.
Jakie?
Bo Tadze wychodził do piosenki Quebo. Do walki kiedyś.
Tak?
I spotkam go na lotnisku i Quebo do niego podszedł i pionę mu skleił.
Serio? Taka miła.
No. Dzisiaj chyba.
Ej. Chciałam ci zacząć, zapomniałam. Dobra, w sumie już nieważne. Byłam na włosach u Daniela. Chwilę.
Pięknie wyglądasz.
Dzięki.
Jak nigdy.
Serio?
Żartuję, zawsze wyglądasz pięknie.
No. A przestań, przestań. Ty też. No.
Tak bardzo chciałbym, byś bawiła się ze mną, jakby nie było jutra.
A jak tam było w studiu?
Fajnie. Świetnie.
Wszystko skończone? No to git. Gdzie lecisz zaraz?
Po drugi posiłek, bo chuja się najadłem.
To grubo.
Myślę, co zjeść.
A masz jakiś plan na live'a dziś?
Co?
Masz jakiś plan na live dziś?
Myślę.
Zaraz się wymyśli wszystko.
Tak.
Spontan, ale dostałem zgodę i w czwartek live IRL z Popkillerów. Także jeszcze zostanę w Warszawie trochę.
A potem lecimy na majówkę.
Nie wiem. Zobaczymy.
Ja już wiem.
Gdzie?
Do Barcelony. Kupiłam już bilety. Nie ma odwrotu.
Nie kupię.
Kupiłam. Pokazać ci?
No. Pokaż.
Ale polecisz ze mną.
Jak kupiłaś, no to polecę, ale nie kupiłaś.
Ale jak kupię, to polecisz, dobra.
Nie, no to tak to nie.
Ale jak kupię, to polecisz, okej.
Podobno Faraon ma dostać Popkillera za piosenkę Faraon. Tak bardzo chciałbym, byś bawiła się ze mną, jakby nie było jutra. Ej, co jeszcze mogę zjeść fajnego? Weź się polećcie, bo to jest wszystko w sumie. Burrito, ramen nie.
Hot dogi widziałam, to są zajebiste.
Tu są hot dogi kotu. Właśnie albo może zjem hot doga, albo może jakiegoś cheese steak sandwich. Też fajnie wygląda. Pizzunię? Nie, pizzunia nie. Makaronik, ostatnio dużo jem makaroników, to nie. Może, albo może kanapka, taka amerykańska.
To kiedy ostatnio jadłeś makaron?
Amerykańską kanapkę.
Ale nie ma tutaj amerykańskich kanapek.
Philly cheesesteak sandwich, to jest amerykańskie.
No ale masz tylko, patrz, tutaj po prawej stronie burgery, skrzydełka i dodatki.
Sushi nie.
Nie masz kanapek.
To idę chyba po hot doga. <clears throat> Ja może greckie zjem, bo ja nie lubię greckiego ogólnie, ale chciałem ostatnio się przełamać.
No ale co masz z greckiego?
Nie wiem. Jakiś kurczak, coś takiego?
Grecką to masz sałatkę. Co chcesz.
Co?
Grecką to masz sałatkę. Ja bym na twoim miejscu wzięła hot doga.
Widzowie hot doga. A gdzie jest Asia?
Pojechała.
A ty sama tu? Co ty tu robisz?
No, miałam już wracać, ale zadzwoniłaś do mnie, więc...
Wróciłaś.
No, poczekam. Nie, ja nie chcę w takim razie.
Frytki, a sobie... A czemu?
Bo nie chcę. Nie jestem głodna.
Tak?
No. Ale... Nie, no, nie.
To co robić?
No bierz hot doga.
Nie, bo hot dog będzie taki ciężki, mi się wydaje.
To weź sałatkę.
Ty chyba zwariowałaś.
No. Dobra, ja biorę Berry Latte.
No to poczekaj, ja sobie zamówię to.
Przecież on zaraz nie będzie miał baterii w telefonie. Hej. Się wyspałam? Nie wyspałam się właśnie. To jest taki dzisiaj mam dzień, że bardzo mi się chce spać. Ja, please. Dziękuję. Nie wiem, dlaczego zaczęłam po angielsku do niego mówić. Ej, ale pojeździłabym na rowerze dziś, nie?
Ale panie mnie tam zagadały. <clears throat> Podszedłem i ten.
Tak?
Ja mówię, poproszę hot dog Kolesław, a pani... Przegrałam zakład. Ja mówię, czemu? Ona, byłam pewna, że chili. Się założyły, co zamówię.
Serio?
No, bo... Nie wiem, o co chodziło. I ja mówię, widzi pani, jak ja jestem zaskakująca? Ona, no jesteś, bo dzisiaj bez kamerki. Normalnie trzy baby kontra ja.
A to ta kamerka.
A ja mówię, no a ja mówię, tam leży. A ten, a ja mówię, zaraz przyjdę z, a ona nie, lepiej nie. Ja mówię, że przyjdę z, ja się nie pytam, tylko informuję.
No.
Ja jak cholera.
Idźcie sobie na rower z Żenią. Ojej. Ojej.
Masz jakiś problem?
Tak.
Jaki? Tego rozwiążemy wspólnie.
Zabiorę cię do domu i ci wytłumaczę.
Jaki masz problem?
Zabiorę cię do domu i ci wytłumaczę.
Ale wytłumaczysz słowami, czy...
Słowami i czynami.
O Jezus. Aga. Tak bardzo chciałbym, byś bawiła się ze mną, jakby nie było jutra.
Zawstydziłeś się.
Ja?
Zawstydziłeś. Ty się zawstydziłeś.
Aga.
Ojejku, ty? Ale taki największy podrywacz się zawstydziłeś.
No tak.
Ojej. Ojejku. Nie wstydź się.
Ja mogę... Tak? Dobra.
Nie wstydź się.
Przepraszam.
O nie.
Sama pani siedzi?
Tak?
A chce pani do nas dołączyć?
A coś nagrywasz?
No tak o, po prostu. Zapraszamy do naszej randeczki, może pani dołączyć.
Zapraszamy. Czemu?
Słucham?
Dlaczego?
Albo po prostu mamy taki związek, że lubimy łączyć siły.
Aha. Chyba dzięki.
Dobra, no to przepraszam bardzo. Ale się pani zawstydziła. Nie?
No, to jest dziwne pytanie. Ja nie wiem. No właśnie trzeba, teraz uciekam, nie?
Dobry.
Tak.
I co?
Smacznego.
Wow.
Dobrze. Szłeś, pytałeś się, czy ktoś chce. Pewnie nie, a teraz zje ci połowę.
No tak, ale niech zje, bo właśnie ja chcę tak pół.
Ja wiem.
Ale cię załatwiłem, co? Się zawstydziła, że się odwróciłaś.
Ej. Ale mocne.
Co tam za Kongo się dzieje?
Nie no, ja ogólnie mam dobry mood dzisiaj do odwalania.
Tak, ja spałem 2 godziny, ty 3. 3.
Mówię, no. Ja wczoraj byłem w ogóle wczoraj jeszcze po live'ie, pojechałem do kasyna z Danielem. I wziąłem sobie 5 stów i wyszedłem mając 8. I siema. Mi wystarczyło.
A
Ale dobre.
Tylko trzy razy mi wszedł kolor. Do widzenia, dziękuję. Wolę wyjść uśmiechnięty niż smutny. Wiecie, o co chodzi?
Ej, ale będzie szok z tego, coś czuję. Chciałaś mnie zawstydzić?
Tak, to co ja wczoraj wrzuciłem, to ja już mam tu na plusie, widzisz?
O.
<laughs>
Ja wczoraj, kurde, na plusiku. Trzeba
Ale, znaczy na zero w sumie i wyszedłem, no ale...
wiedzieć, kiedy wyjść.
No.
Nie? Tylko najgorzej, jak nie ma tego momentu.
<laughs> I siedzisz kurwa drugą, trzecią, czwartą godzinę. Ale teraz jest dobra pora, żeby iść, bo nie ma ludzi.
Co?
Teraz jest dobra pora iść, bo nie ma ludzi.
No ale z live'em nie wejdziesz, no.
No ja wiem. Ej, to może ja pójdę, tak jak wczoraj, tak na szybko. 2 godziny później.
Nie, możemy sobie później pójść, ale za grosze ja gram tylko.
Nie no, żartuję, żartuję.
Ja tylko za grosiki gram.
Lepiej w ogóle nie iść.
Dobra.
Ej, może kolejki nie ma, spytam się, ile się czeka na burgera. Wiem, że mam jednego burgera w domu i czeka na mnie, jeszcze ciepły.
No.
No ale nie będę teraz...
Faraon Daniel, wesołego jajka życzę.
Zajebiste.
Happy Easter.
Wzajemnie. Dobra, biorę Ubera i lecę.
My mamy taki związek, że łączymy siły.
Co?
<laughs> Ale zajebałem.
A dzisiaj do późna siedzisz jakoś?
Nie wiem. Spontan. No ale może być, że późno. No. Tadzik, babiarz, hazardzista. Medity brutalu.
Gdzie była bluza?
W aucie. Kurde. Na chuj muszę czegoś chuj.
Pozdro, cygan.
Lecę. Lecę.
Jaki piesek.
Nie wziąć to?
Gdzie idzie?
Co zamówiłeś?
Burgera.
Ja jadłem burgera, hot doga pół.
Tutaj burgerka tego nie. Pa jaka kolejka.
Myślę jeszcze, co jeszcze zjeść.
Ja przed chwilą byłem, patrz co się zrobiło. Jakbym tam poszedł 2 sekundy później, no dobra, 10 sekund później,
Co by stało?
no, wiedziałem kiedy. Ale jestem jakiś zmęczony.
Piszą, że schudłeś.
Schudłem, no. Ostatnio się ważyłem, 70 kilo. Ja nawet kreatyny nie biorę.
Ja też nic.
Więc muszę zacząć.